Dzień dobry, dzień dobry. Nina z Yoga Young się kłania. Jak się dzisiaj macie? Gotowi na kolejny odcinek z serii Piątkowy Chillout? Oczywiście, że tak. Dzisiaj porozmawiamy o smutku. Smutku, który dotyka po stracie najbliższej lub bardzo bliskiej nam osoby. Do niedawna nawet nie byłam sobie w stanie wyrazić, wyobrazić, co odczuwa osoba po stracie, jakie emocje nią targają, jak się czuje i co przeżywa. Dziś mogę powiedzieć, że jeżeli ktokolwiek ktoś mi powie, że właśnie stracił bliską osobę, zdam sobie natychmiast sprawę, jaki przeszywający i raniący ból nosi w sercu. Często ból, który wydaje nam się nie do zniesienia. Niedawno straciłam tatę i było to jak grom z jasnego nieba. Nikt nie spodziewał się, ani też nic nie wskazywało na to, że miałby nagle odejść, mając zaledwie sześćdziesiąt osiem lat. Już widzę, że w miarę mogę o tym rozmawiać. W całej sytuacji widzę, że umiem dobrze zarządzać swoimi emocjami, chociażby nawet teraz, kiedy do Was mówię, mimo że rana jest bardzo, bardzo głęboka. Są momenty, podczas których postanawiam zaszyć się w mojej pustce, w ciszy i wtedy przeżywać moją żałobę i ból, jaki odczuwam. Cieszę się, że umiem nie poddać się, nie załamać, nie wycofać, a film mój nagrywam, aby pomóc tym, którzy być może przeżyli jakieś straty w życiu lub też mają znajomych, bliskie osoby, które przebywa, przeżywają czyjeś odejście. Nawet nie zdawałam sobie sprawy, ile siły i mocy daje wsparcie i reakcja najbliższych osób. I dziękuję wszystkim osobom, które przy mnie były, które pomogły i obdarzyły wsparciem, uśmiechem, przytuleniem. Niestety z odejściem najbliższych nam osób każdy z nas bez wyjątku będzie musiał się kiedyś zmierzyć. Tak jak już mówiłam, po mojej ogromnej stracie umiem już mówić i pisać o ogromnym smutku i cierpieniu, jaki przychodzi człowiekowi przeżywać podczas tych najcięższych, najtrudniejszych strat. Choć czasami z pewnością nie da się wyrazić słowami wszystkiego tego, co dzieje się z nami w środku. To, co przeżywamy, jest nie do opisania często. Myślę, że obezwładniająca niemoc i bezradność bardzo przytłaczają. Czujemy się jak po wielkim takim przygnieceniu, jakimś ciężarem.
przebiegnięciu niemożliwego być może do przebiegnięcia maratonu, po którym <clears throat> mięśnie nie chcą pracować, a ciało z braku siły i chęci do życia chce opaść na ziemię i już więcej nie wstać. Ta wielka bezsilność, bo nic nie może człowiek zrobić, nie umiesz cofnąć czasu, nie możesz niczego nadrobić, nic wytłumaczyć, naprawić. I wydaje ci się, że nie dasz rady już żyć, nie dasz rady tak dalej żyć, w tej wielkiej pustce, w stracie. Współczuję ogromnie wszystkim, którzy przechodzą przez to lub przeszli, którym wydawało się, że zostali pokonani przez los, którzy stracili chęć do życia. Tak, bo tutaj tracimy chęć do życia i pragnęli się z niego wycofać, którzy czują pokonanie, brak radości i motywacji do życia, którzy są o krok od tego, aby osiąść na mieliźnie i w niemocy, nie ruszyć się z miejsca, którzy zastygają i być może nawet przestają żyć. Ale bardzo mocno wierzę, że mimo ogromu tego wszystkiego człowiek da radę wyjść z tego, da radę się z tym uporać, właśnie dlatego, a może w szczególności, że jesteśmy człowiekiem, że jesteśmy ludźmi, tak? Żałobę możemy podzielić na pewne fazy. E, pojawiają się uczucia, emocje, często występujące po sobie, a może i przy, przeplatające się. Często to wygląda jak taka sinusoida, gdzie jakość i siła przeżywanych emocji zmienia się. I aby zacząć normalnie funkcjonować bez żadnej traumy i ciągnącej się w nieskończoność żałoby, musimy przejść przez ważne etapy naszego cierpienia. Z reguły trwa ono rok. I dobrze, bo czas też leczy rany, a my możemy wtedy postarać się uporać z rozwścieczonymi i szamotającymi nas emocjami. Amerykańska lekarka Elizabeth Kubler-Ross na podstawie swoich doświadczeń z pacjentami, traumami napisała piękną książkę o tytule Rozmowy o śmierci i umieraniu. Po wielu rozmowach i wywiadach z ludźmi wywnioskowała, że okres żałoby możemy podzielić na pięć etapów. Wymienię je po kolei, ale nie zawsze one w takiej kolejności nas dotyczą. Często czujemy mieszaninę emocji z dwóch, a nawet trzech etapów, tak, które u różnych osób mają też inną długość trwania. Ale mniej więcej wygląda to tak, że pierwszy etap to zaprzeczanie. Zaprzeczamy temu, co się wydarzyło, nie dowierzamy, nie chcemy przyjąć tego do wiadomości. Jak to? To nie może być prawda. Nie, to niemożliwe. To są naprawdę jakieś żarty.
W momencie, kiedy zadzwoniła do mnie siostra z informacją o śmierci taty, pierwsze słowa, jakie pojawiły się, to było właśnie: co ty mówisz? To niemożliwe. Jak to? I po prostu nie jesteśmy w stanie przyjąć faktu, informacji, tak, o tragedii, zaistniałej sytuacji. Nie chcemy dopuścić, tak, do siebie tych myśli. Musi trochę, trochę czasu minąć, zanim oswoimy się z tym, co się stało. Druga faza, która może równie szybko nastąpić, to gniew. Dlaczego mnie to spotkało? To nie powinno mnie spotkać. Dlaczego to ja właśnie muszę tak cierpieć? Ale może to być też gniew na osobę, która odeszła. I też wykrzykujemy w środku listę pytań, dlaczego tak szybko jechałeś i spowodowałeś wypadek? Dlaczego nie dbałeś o siebie? Musiałeś wtedy tam pojechać? Musiałeś się tak pogrążyć? Dlaczego zachorowałeś? Ja ciebie potrzebuję. Jeszcze tyle razy mieliśmy przeżyć. Jak mogłeś ode mnie odejść? Jak mogłeś zostawić mnie w takim cierpieniu? Ja też odczuwałam bardzo dużo gniewu. Byłam zła, że tata mnie zostawił, że odszedł mimo tego, że był wielkim wsparciem i pomocą dla całej rodziny. Byłam zła, że nie dbał o siebie w należyty sposób i wiedział, że inni też go potrzebują. I nie mam wyrzutu do siebie. Wiem, że być może złość nie jest na miejscu, że może być źle odebrana, tak? Ale to też jest emocja, która się pojawia. One po jakimś czasie ustępują kolejnej fazie, a kolejna faza to smutek. Moje życie nie ma sensu, prawda? Nie dam rady dalej, nie chcę dalej, skoro ciebie tutaj nie ma. Smutek narasta i bywa bardzo przeszywający. Jest ogrom wylanych łez, jest świadomość strasznej pustki i niesamowitej tęsknoty. Czwarty etap może pojawić się w dowolnej chwili i dotyczy on tak zwanego targowania się. Czy to naprawdę się stało? A może jednak można cofnąć czas? Może to nieprawda? Teraz będę się modliła więcej, bylebyś, Panie Boże, mógł coś zmienić. Zrobię wszystko. Zmienię się, poprawię się, zatroszczę lepiej o Ciebie. Tylko wróć, ożyj, usiądź ze mną i uśmiechnij się serdecznie. Ostatnią fazą e, żałoby po stracie jest chyba coś najtrudniejszego i pochłaniającego najwięcej czasu. Mamy tu do czynienia z zaakceptowaniem tego, co się stało. Dobrze, kończę swoją walkę, tak musiało być, pozwalam Ci odejść. I jest to najdotkliwszy etap żalu, bo zmusza do całkowitego pogodzenia się ze stratą. I ona z reguły następuje, ale też wymaga czasu.
Spędzamy pierwszy tydzień, miesiąc, urodziny, święta, Nowy Rok bez, już bez bliskiej nam osoby. To są też jedne z najboleśniejszych momentów, bo powracają wszystkie wspólnie przeżyte chwile. I dobrze, że w końcu następuje akceptacja i pogodzenie się, bo inaczej można by zwariować i trwać w byciu pogrążonym w smutku i cierpieniu. Do tego właśnie musimy dojść, aby wrócić na właściwe tory naszego życia i funkcjonowania, tak? I funkcjonować odpowiednio. I obyśmy do tego dochodzili i nie ugrzęźli gdzieś po drodze. I są też sytuacje, kiedy ktoś utknie na jednym z etapów i nie ma mowy o pójściu dalej, czyli zakłóca, blokuje sobie drogę do zaakceptowania straty. Żałoba trwająca latami to już nie jest żałoba, tylko przeradza się w depresję i wtedy trzeba sobie pomóc, to znaczy skorzystać chociażby z pomocy psychologa czy też psychiatry, bo tak naprawdę w bólu można pozostać i cierpieć do końca życia i żyć nie żyjąc. Wspomnę jeszcze tutaj o strachu, który też się pojawia. Chodzi o strach o siebie, to znaczy boimy się, że nie wyjdziemy z tego, że nie poradzimy sobie, ale jest jeszcze strach o nas samych, o to nieuchronne, o to, że przecież nas też to czeka. Nie uciekniemy przed tym, zaczynamy bać się śmierci. Bo tak naprawdę zazwyczaj nie myślimy o tym, wręcz wypieramy takie myśli, prawda? Ewa Woydyłło powiedziała, gdyby nie było śmierci, życie nie wydawałoby nam się takie piękne. I my tak naprawdę jesteśmy świadomi naszego końca, że żyjemy i kiedyś nas nie będzie, że podczas całego życia przygotowujemy się na nią. I chcąc, nie, sto, nie chcąc, zastanawiamy się, ile jeszcze ja będę żyła. Ja wiem, jak to brzmi. Też nie przychodzi mi łatwo zaakceptowanie tego faktu. A żałoba pozwala się zatrzymać i o tym właśnie pomyśleć. Dlatego trzeba żyć dalej. Nie wolno pozwolić sobie utknąć. Ja postanowiłam żyć. Mam ludzi wokół siebie, którzy mnie potrzebują. Mam plany, marzenia. Ale pomagam sobie w tym procesie żałoby, aby mieć takie właśnie podejście. To nie jest wcale proste. Trzeba dużo wewnętrznej siły, ale też uporu, aby chcieć żyć, żyć normalnie. Choć żyć inaczej, bo już bez osoby, którą się kochało, a której już nie będzie. Uczę się każdego dnia nowego życia. I jest kilka czynności, które pomagają mi i przynoszą ulgę. Z pewnością wypłakałam już, mogę powiedzieć, prawie wszystkie łzy. Płakałam i płakałam i płakałam. Nie chciałam tłumić niczego. Poza tym czułam tak ogromny ciężar w sercu. W kilku momentach nie mogłam złapać oddechu i chciałam po prostu odciążyć i zdjąć część bólu z siebie.
I tak, łzy przyniosły ulgę, pomogły wypłakać po części ból. Myślę, że uwolniłam się od takiego wewnętrznego ciężaru. Wylałam bardzo dużo cierpienia i niesamowitej tęsknoty. Moje też napięte ciało delikatnie rozluźniło się i poczuło wyciszenie osłabiających, o, tak, osłabiających mnie emocji. Dlatego uważam, że, że należy płakać. Nie trzeba tego trzymać w środku, nie tłumić, nie walczyć z sobą. Niesamowitą wartość w takich sytuacjach mają najbliżsi i rozmowa z nimi. To jest takie wzajemne zrozumienie się bez słów. Nie byłam świadoma, że w takiej chwili najbardziej potrzebujemy właśnie drugiego człowieka. Wtedy też ludzie przyjmują cię z bólem, wspierają i podtrzymują na duchu. I to jest bardzo, bardzo cenne. Dużo rozmawiałam i rozmawiam o swoich uczuciach, przeżyciach i trudzie, jaki zniosłam i znosiłam. Było mi zdecydowanie lżej. Nie byłam w tym sama, także pamiętaj o tym, jeżeli będzie ktoś przy tobie po jakiejś stracie, że to właśnie wtedy najbardziej ciebie potrzebuje. Takie wsparcie jest bezcenne. Napisałam też list do taty, podziękowałam mu i opowiedziałam o bólu, który przeżywam. Pisanie listu jest bardzo emocjonalnym doświadczeniem. Pewnie często nie widzimy <laughs> lub rozmywamy napisane słowa, bo łzy ciekną nam po policzkach, tak, kartka rozmazana, ale to też jest uwalniające. W większości przypadkach śmierć przychodzi nagle. Tak? Zwykle jesteśmy, zazwyczaj jesteśmy nią zaskoczeni, zszokowani. I wtedy też pojawia się żal niewypowiedzianych słów, nieprzeżytych wspólnie razem chwil. Bo gdybyśmy to wiedzieli, to dlatego napisanie listu pomaga. Napisanie go, schowanie lub też spalenie, wyrzucenie. W liście można zawrzeć właśnie to, co niedopowiedziane, niewyrażone, być może zapomniane, a istotne. Tak? Można przeprosić. I ból będzie, bo nie da się od niego uciec, ale wtedy pytaj siebie, a raczej pytaj osobę, której już nie ma z tobą, czy ty chciałbyś, abym ja była pogrążona w rozpaczy po tobie? Czy ty chciałbyś, abym zalewała się łzami przez większą część dnia? Czy ty chciałbyś, abym była nieszczęśliwa i do końca życia pogrążona w smutku i żałobie? Takie pytania mogą pomóc. Zadaję sobie od czasu do czasu te pytania i odpowiedzi na nie przynoszą mi ulgę, a też często przywraca taka chęć i motywacja do życia. Daje powody właśnie, żeby żyć.
Kończąc już mój film, chcę powiedzieć, że cały czas uświadamiam sobie, że życie jest po części godzeniem się ze stratami i z przeżywaniem cierpień, różnego rodzaju cierpień. Ale my jako ludzie mamy siłę to przetrwać, poradzić sobie, bo życie toczy się dalej, nie zatrzymuje się w miejscu i musimy żyć dla innych i w szczególności dla siebie. Po coś tu jesteśmy, prawda? Choć mamy mnóstwo lekcji jeszcze do przerobienia. I owszem, często łatwiej jest się poddać, rozsypać, załamać, popaść w depresję. To nawet łatwiejsza i krótsza droga. Ale musimy znaleźć w sobie siłę do walki, bo są inni ludzie, którzy nas potrzebują. Nie wolno nam zaprzepaszczać daru, jakim jest życie. Kochani, to już, już wszystko z mojej strony na dzisiaj. Smutny film przygotowałam dzisiaj, ale życiowy. Cały czas uświadamiam sobie, jakie to życie jest, jak ciężkie może być, ale też ile daje nam możliwości, więc szkoda byłoby rezygnować z niego i z siebie zbyt wcześnie. Uf, koniec. <laughs> Życzę Ci dnia pełnego przemyśleń, może analizy swoich wartości i priorytetów, a w szczególności życzę Ci jak najwięcej wyrażania wdzięczności za to wszystko, co od życia otrzymujesz, bo wszystko, każda sytuacja może być bardzo wartościową lekcją. Pozdrawiam cieplutko i do zobaczenia niebawem. Nina.